Może od razu przykręcę obudowę, żeby nie wchodzić drugi raz. Bo był trójkąt tylko i nie dało się nic zrobić, żadnej opcji. I teraz nie trzeba jeździć po serwisach, bo serwis to ja. Ja miałem banan na twarzy, luzik kurwa.
Kurwa, naprawdę dzięki.
No, nie ma sprawy. Zatrzymałem się, bo kolega tutaj stał na awaryjnych. No, to były skróty, a teraz zapraszam na oglądanie kolejnego odcinka z życia busiarza. Siema, strzała. No, tym razem do Holyhead płynę, do Anglii. I później do Szwajcarii, nie? Z towarem. Także mam nadzieję, że mnie tam śnieg zasypie, nie? Ja tam mogę stać tydzień, nie? Będę coś rzeźbił ze śniegu. <laughs> No. Jest łóżko. Jestem ja, wiadomo, nie? I telewizorek, zaraz jakiś meczyk się ten oglądnie. Najpierw trzeba zjeść, siłkę zrobić, wyspać się i się płynie. Będę się bujał, nie? A jak? Jak zawsze mięso, ryż i surówka musi być. Trzy tyczki, tak musi być zablokowana paleta, że jak tutaj stanę, to mi nie poleci, bo jest zablokowana tu i z przodu, i z tyłu. Wtedy będzie można bezpiecznie wejść. No, jestem na górze, ściągnąłem obudowę i tu jest ten przycisk. O, ten czerwony. Tutaj ten właśnie. Przytrzymuję go. Na wyłączonym silniku, nie? Nie wiem jak długo, ale muszę tak zejść i jeszcze raz wejść, żeby sprawdzić, czy agregaty pracują. Zobaczymy teraz. Może od razu przykręcę obudowę, żeby nie wchodzić drugi raz. Zresetowałem i zaraz przykręcę obudowę i zobaczymy, czy działa. No, przykręcam śrubkę drugą. Poprosiłem naszego mechanika Adriana, żeby dał mi odpowiedni właśnie imbus, mniejszy niż ten, co jest we Fiacie do lamp, bo inaczej nie byłoby szans, żebym to odkręcił. No i dał mi i ten. I odkręciłem, zakręciłem. Teraz odpalamy.
Zobaczymy, czy działa. Bo był trójkąt tylko i nie dało się nic zrobić, żadnej opcji wejść, nie dało się nic włączyć. Jak jest przepięcie, za duży prąd jest na promie. Thermo King niby dobry agregat. Trójkąt jest. Ale dało się uruchomić, nie? Nie wiem, co jest jeszcze grane tutaj, ale działa, nie? Także temperatura będzie utrzymana. Ten trójkąt to zobaczymy. Jakby coś się działo, to jeszcze raz zresetuję i tyle. No, minęło 5 minut, trójkąt zniknął, wszystko wróciło do normy. No i elegancko. No czasem tak bywa właśnie, jak jeżdżę chłodnią. Kiedyś tego nie umiałem, nie wiedziałem, że jak zjechałem niedawno, parę tygodni temu właśnie z promu i jest trójkąt, jest tak jakby przepięcie, czyli zbyt duży prąd na promie, nie? I blokuje się agregat i wtedy jest sam trójkąt na sterowniku, nic nie zrobisz, nie uruchomisz tego, nie? I wtedy w Calais jak zjechałem, leciałem na Bordeaux, tam na południe Francji, no i piszę do Krzyśka, nie? Właśnie on jest we firmie od spraw samochodowych i że jaka sytuacja, mówi, dobra, to jedź do Belgii, a tam było około 160 km. No i co, gościu weszedł na górę i zresetował mi to w 5 minut, pewnie to było płatne. I ja mówię do gościa, żeby mi pokazał, jak to się robi, nie? Co, tak się domyśliłem, że to jest przepięcie i on tam coś robi, jak to naprawić. No i dał mi drugą drabinę, weszliśmy razem, pokazał mi to tamto. No i teraz nie trzeba jeździć po serwisach, bo serwis to ja. Tak jak widzicie, jest 12 w nocy, płynąłem z Dublina do Holyhead. No i właśnie było przepięcie teraz, nie za każdym razem się to zdarza, nie na każdym promie. Po prostu tak bywa co jakiś czas. No i co? No, wziąłem paletę, zablokowałem, mam swój sposób. Poprosiłem właśnie Adriana, naszego mechanika, żeby mi dał, bo tam jest inny imbus, mniejszy niż ten co do lamp, do kręcania, do wymiany żarówek w Fiacie. I oczywiście się teraz przydał. No i wszedłem i odkręciłem obudowę, dwie śrubki, tak, 5 minut roboty i zresetowałem i agregat mi działa, tak, utrzymana temperatura jest, bo jest na dworze jest 4 stopnie teraz, a ma być temperatura na pace 20. Także ja pierdolę tam jeździć po serwisach i to wydzwaniać Dzwonić do firmy. Pewnie, że nikt nie zmusi mnie do tego, bo praca powyżej 1,5 metra, wyżej niż na pakę wchodzę, to jest praca na wysokości, tak? Także ja na własne ryzyko wchodzę, ale robię to ostrożnie, nie? Żeby nie spaść i tak dalej. No, po prostu wkładam całe serce w tą pracę i tak dalej, idę na rękę szefowi, bo po prostu to lubię i tyle, no. Poświęcam się i no i szef zawsze mogę na niego liczyć, nie? Jest mi przychylny i pomocny. No tak samo ja, no, każdy może by zrobił inaczej, tak? No ale ja po prostu robię tak, jak po prostu tak uważam, że tak jest dobrze i jestem dumny z siebie i mam satysfakcję, tak? Że właśnie robię coś dla firmy. No i jadę dalej z tematem, tak? Nie stoję, nie jeżdżę, nie dzwonię, nie zawracam dupy. Biorę, kurczę, dupę w krok, jak to się mówi, tak? Wchodzę, no, co trzeba zrobić, to robię i jadę z tematem elegancko sobie, jest sobota, no i nie, i wszyscy śpią spokojnie, ja sobie jadę i do przodu, i tak kurwa ma być, no. Lecimy. I jedziemy z tematem, nie? Banan na twarzy, luzik kurwa, jest weekendzik w pracy i lecimy. Jedziemy i rapujemy. Jak BMką podjadę pod muzyczny klub, nie wchodź mi w drogę, kolego, bo dostaniesz w dziób. Jak już jestem w muzycznym klubie, dziewczyny uśmiechają się, bardzo to lubię. Bo to jest fakt oczywisty, jestem po prostu zajebisty. I jazda, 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 bo tu jedzie kurwa gwiazda. <laughs> A jak nie ma lipy, kurwa. Nara!
No i nastała sobota, jadę do Ashford odwiedzić kuzyna, bo mam paczkę od jego mamy na święta, no i później na port, nie?
A na 11 zjeździe pusto, busików nie ma, chociaż to sobota jest, ale ja sobie tu skorzystam z Wi-Fi, coś tam zjem, poćwiczę z godzinę, siłkę trzeba zrobić, wiadomo, trzeba ćwiczyć, trenować. Do bańki sobie nabiorę pitnej wody, bo tu jest, no i później już pocisnę na port, nie?
Co, starczy tam? Starczy tam do oczka? Nie, nie, jeszcze kawałek.
Nie, jeszcze nie. Gdzie to?
Tu pod spodem jest takie oczko, widzisz tam?
A jest, no.
To jeszcze kawałek cofnę. No co?
Jest.
No, jedziemy pomału, do pierwszego zjazdu gdzieś.
No.
Zobaczymy, nie?
Kurwa, naprawdę dzięki.
No, nie ma sprawy, gdzieś w jakieś normalne miejsce, żeby stanął, tylko gdzieś nie na jakiejś ciemności czy dziku, nie, dzikim, nie? Tylko gdzieś najlepiej było, no zobaczymy, co będzie. Zatrzymałem się, bo kolega tutaj stał na awaryjnych. Chyba padła mu skrzynia czy sprzęgło. Nikt się nie zatrzyma, bo oczywiście wszyscy na weekendzie stoją, a tak mają wyjebane, nie? No ale ja mówię, zatrzymałem się, podpięliśmy, kolega poszedł po trójkąt. I go podholuję na jakąś drogę podporządkowaną czy coś, żeby nie stał tutaj na A16, nie? Trzeba sobie pomagać i tyle, no tak bywa, no co zrobisz. No, dałem mu trytytki, żeby trójkąt przymocował. No, jakoś tutaj przymocuj, nie? Żeby coś tam było, na dwie, weź się, czy jaki. No i nic, kolega jedzie pomału za mną. I akurat mamy za 1000 metrów parking. To się zjedzie tutaj i będzie czekał do jutra, nie? Aż go tam laweta pewnie zabierze, no i na serwis, nie? Aby nie stał, kurczę, na właśnie ekspresowej drodze, bo jakiś tir w niego wjedzie, albo ktoś się zagapi, wiadomo jak to jest, nie? Nie może stać, wiadomo, na jednym pasie na drodze ekspresowej, bo nie bardzo, nie?
Mamy tu miejsce dla nas, przyszykowali specjalnie, jest rajeczka wolna. Parkujemy i chłopak będzie sobie tutaj spokojnie stał i spał, tak? No. No, ja lecę dalej, a Mateusz będzie czekał na lawetę, pewnie w poniedziałek przyjadą, nie? To go ściągną na serwis, on do hotelu, nie wiem, jak tam firma załatwi. No. Nic, nic, ja lecę dalej, nie? No. I życzę mu powodzonka i tyle, no co zrobisz? Złośliwość rzeczy martwych, tak bywa, nie? Auta się psują i tyle, nie? No, pomagajcie sobie, busiarze, pamiętajcie, nie zostawiajcie nikogo busa na ulicy, jak na awaryjkach stoi, to trzeba się zatrzymać, jak ja, czy na radiu się zapytać, czy trzeba pomóc i tak dalej, bo każdy z nas może się w takiej sytuacji znaleźć, a gdyby się coś zdarzyło na drodze, to jeszcze kłopotów by było jeszcze więcej, tak? No. No i uważajcie ogólnie, nie? Na razie. No, dzięki za oglądanie, ja sobie słucham Tomorrowland, lecę na Luxa. I tyle byłoby w tym odcinku. Suba, lajka, dzięki, pozdro, cześć i nara i się widzimy, nie? A jak?